Gdy dostałem e-mail od P R Outreach, nie spodziewałem się, że Project Downfall, czyli tytuł dość mocno inspirujący się Hotline Miami, jest już w bardziej grywalnej wersji niż go dostałem zaledwie kilka miesięcy temu. A wspomnę tylko, że studio, które pracuje nad tytułem, czyli M G P Studios, to zaledwie trzy osoby. Racja, we współpracy z Solid nine Studio, które znać możecie z Exorder, lecz jednak nadal nie jest to wielka korporacja. Szacun. Ale weźmy pigułkę i przenieśmy się bezpośrednio do mieszkania naszego protagonisty. I jesteśmy. Zaczynamy w naszym, że tak powiem, hubie, czyli mieszkaniu, gdzie możemy poznać aktualny stan fabuły, oglądając wiadomości w telewizji, bądź czytając gazety lub notatki pozostawione nam w mieszkaniu. Po tym, jak zapoznamy się z naszym kanciastym mieszkaniem, warto się przewietrzyć i wyjść przed blok, by naszym superautem udać się na misję. A tutaj zaczyna się już dość chora zabawa. Oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Jeśli takowe istnieje. Mam nadzieję. I jesteśmy na mieście, przemierzając ulice, kluby, przybytki, do których pewnie wielu z nas nie chciałoby się udać. A jeśli tak, to nie oceniamy i zabijamy. Pałkami, nożami, kopniakiem urywającym głowę oraz takim arsenałem jak pistolety, karabiny, shotguny i wiele innych broni, których nazw nie znam lub nie chcę znać. Skoro jest wesoło, to i musi być po tym wszystkim zjazd, do mniej miłych słów. Zatem na początku wspomnę, niczym lektor w reklamie leków. Przed uruchomieniem gry zapoznaj się z jej aktualnym stanem bądź obejrzyj materiał jak ten, gdyż produkt, który chcesz zagrać bądź się nim interesujesz, jest aktualnie we wczesnym dostępie. Skoro formalności mamy już za sobą, to możemy przejść do konkretów. Gra w aktualnej formie, gdzieś w okolicy piątej bądź szóstej misji, staje się zauważalnie niekompletna. W skrócie, brakuje trochę dialogów, obiekty na planszach nie są poprawnie spasowane, przez co można wypaść przez planszę lub zobaczyć, co się znajduje pod planszą. Z śmieszniejszych rzeczy kopniak w auto potrafi posłać je w powietrze niczym głowę, którą rywamy naszym oponentom. Lecz spokojnie, myślę, że w finalnej wersji bolączki ostatnich zdań zostaną naprawione, a pamiętać o nich będą tylko ci, co oglądali ten materiał lub jak ja, mieli okazję ogrywać grę z każdą kolejną poprawką. Czy Project Downfall to dobra gra? Przytoczę w tym miejscu mój ulubiony mem, pozwolicie. I podsumuję słowami. Jest to ciekawa gra, inspirująca się Hotline Miami, cyberpunkiem i treściami, które niekoniecznie są przeznaczone dla ludzi poniżej osiemnastego roku życia. I za to ją kocham. Bardzo kibicuję naszym rodakom, by bez crunchu i w jak najpełniejszej formie, jaką sobie założyli, produkt trafił na nasze dyski twarde.
Na koniec dziękuję Agnieszce i Kamilowi z P R Outreach za podesłanie omawianej gry oraz zachęcam Was do zostawienia łapki, zależnie od tego, jak się Wam podobał materiał, oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, byśmy dzięki zasięgom mogli częściej pokazywać Wam najnowsze produkcje. Dziękuję za uwagę i do następnego razu. Cześć, trzymajcie się, moi drodzy widzowie.